Nie! Co to jest? To nie jest. O cholera jasna. Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy grać w Standbox, ale zanim zaczniemy, to opowiem wam, dlaczego nie nagrywałem. Po prostu nie miałem jakiejś motywacji. No nie mogłem się zmotywować, żeby po prostu nagrywać. Nie mogłem się zmotywować, żeby nagrywać, ale teraz już powinno być ok. No i ta choroba mnie trochę dobiła. Branie strzykawek co tydzień. Fuj. No i co? Dobrze, że wracam, prawda? Dobra. Ale już bez wygłupów. Zostawcie suba, łapkę w górę, komentarzyk miły. No i co? Sub, łapkę w górę, komentarz miły. I lecimy. Dzisiaj gra Standbox, luźniejsza gierka, znalazłem. Try the box. Rozpocznijmy sobie z normalnym pokojem. Jak to się gra? Okej, czyli w tej grze, skoro widziałem na trailerze, chodzi o to, żeby po prostu się znęcać, znęcać na ludzi. Można go brać, o ścianę go. Oj, brain damaged został. Go mu z liścia dać prawym przyciskiem. E? Okej. Okej, widzę, że to są przedmioty. The brick throw. Okej, o. Bucie. Czekajcie, co to jest? A, dobra. Nie! Co to jest? To nie jest. O cholera jasna. To nie była cegła. Chciałem go cegłą porzucać. Przestaw się tutaj, kolego, drogi. Twarzą do nas, twarzą do nas, będzie fajnie. I puf mu cegłą. Nie, wstań, wstań. I puf, cegłą. Ja lubię się znęcać nad ludźmi. Co? <laughs> Nieważne. Dobra, tu jest pistolet. Zwyczajny pistolet, zwyczajny gnat. Oj, w kolanko dostał. Oj, w rączkę dostał. Oj, w mięsień dostał. Spokojnie, człowieku. Możesz jeszcze wstać, prawda? Wstawaj, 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 wstawaj. Wstałeś? Czy ty możesz jeszcze wstać? Ale zróbmy to. <laughs> Dobra, jest. Dobra, kolejna broń to jest shotgun. Nie, panie, wstawa. <laughs> Głowa mu odleciała. Mogę pudełkami? Jo, od razu. Akacz 47.
Czy to jakbym w serce mu trafił, to by było po grze? Czekajcie. Co jest? Jak się trzyma gościu? Gościu, co to jeszcze jest? Nic. O, to jest jeszcze stale. O! Teraz będzie super. I zobaczymy, kto przeżył. Kto wstanie zwycięzcą. Cholera. <laughs> Kto wstanie jest zwycięzcą? Czy ty wsta... Ale w tej grze są jeszcze inne mapy. Na przykład Stairs Box. Możemy go zrzucić ze schodów. Możemy kamerą obracać. A, D, W. Nie? Nie możemy? O Jezu, ścianę nie ma. Nie, jeszcze raz. Zreset. Koziołka wywalisz. Siup! Czy mu się coś stało? Czy on potrafi jeszcze wstać? Nie, nie, nie. Spokojnie, spokojnie, spokój! Spokój! Wstaniesz? Ty wstał! No to teraz nie wstajesz. A jak on żyje jeszcze? Resetujemy i teraz taką łbem. Ej, czekajcie, bo to tak nie może być. On musi spaść z wysokości. A może go rzucimy? Aha. Jednak nie rzucimy. Dobra, po prostu leć. Aha, już. Dobra, to go zresetujemy. I teraz walniemy mu pistoletem w nogę. A czy ja mogę się naprawdę obracać w tej grze? To by się naprawdę przydało. R to reset. W dup. W dup. W dup. W dup. Jak on jeszcze stoi? Już nie stoi. Nie zasypiaj. Szkoda dnia, naprawdę. Ale patrzcie na to. Dupę, w dupę, w dupę, w dupę, w dupę, w dupę, w dupę. No jak on jeszcze stoi? Tyle razy dostał w dupę. O, już nie stoi. Już zasnął. Widzowie, jest jeszcze inna mapa. Szkoda, że aż tyle. The Pit. I to mnie najbardziej interesuje. Trochę ciemno. Nie wiem, jak będzie widać na nagraniu, ale patrz. Rzucimy sobie na przykład... Nie to. Cegłę. Popcha go, nie? Leci! Leci!
Ej, ty, tam coś jest. Przejdź tędy. Co to jest? Ej, to miało być fajne, to miało być jakieś rurki do cholery. Faj. No i wstawaj, bo nie będzie pożegnania na YouTubie. No, ja myślę, że wam się... Kurde, ty śmieciu. Myślę, że wam się spodobało. Widzimy się w następnej filmie, najprawdopodobniej jutro, gdy będzie szkoła. Myślę, że już się przyszykowaliście. A, zapomniałem wam jeszcze życzyć szczęśliwego nowego roku, szczęśliwego nowego roku, ale to na początku w napisach zrobię, bo kurde, zapomniałem. Ale dobra. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie, no i pa pa!